Sponsorem programu jest Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem. Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek. Na program zaprasza Motowizja, patron medialny tegorocznego zlotu Master Truck Opole dziewiętnastego dwudziestego pierwszego lipca.
Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Jeszcze jednego Youngtimera, kolejne drogowe wyczyny, następną wizytę w Krzyżowej, odpowiedzi i rady eksperta, nostalgiczną wystawę. No to w drogę! Jak zwykle zapowiada się bardzo ciekawy odcinek, ale zacznijmy jak zwykle stroboskopem.
Moja, najszybciej rosnąca sieć stacji paliw w Polsce, ma już czterysta siedemdziesiąt jeden punktów, równomiernie rozsianych po całym kraju. Stacje oferują certyfikowane paliwa, ale to tylko część bogatej oferty. Obiekty pod szyldem Moja to miejsca, gdzie można zrobić rozmaite zakupy, ale też smacznie i zdrowo zjeść. Przykładem może być choćby to, że do oferowanych kanapek, hot dogów, zapiekanek i hamburgerów wykorzystuje się pieczywo z certyfikatem Clean Label. To gwarancja wysokiej jakości składników pozbawionych konserwantów i środków spulchniających.
dwadzieścia trzy lata temu, dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące pierwszego roku, dobiegła kresu produkcja Skody Felicji, której nazwę wzięto z modelu produkowanego w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery. Zresztą w Skodzie powrót do znanego miana dotyczy wielu modeli, ale to całkiem inna historia. Nową Felicję wytwarzano przez siedem lat, a podstawową odmianą był pięciodrzwiowy hatchback, którego konstrukcję oparto o zmodernizowane nadwozie modelu Favorit. Auto dostępne było też jako kombi oraz w dwóch wersjach towarowych. Łącznie wyprodukowano około milion trzysta tysięcy wszystkich rodzajów Felicji. Od dwa tysiące pierwszego roku z taśm produkcyjnych zaczęła zjeżdżać jej następczyni Fabia.
Dziś znowu powrócimy do historii motoryzacji. Zabiorę Was w pewne miejsce. Zobaczcie, co się działo na Autonostalgii.
Moda na oldtimery w Polsce ma się dobrze. Dowodem na to jest kolejna udana wystawa starych samochodów. Autonostalgia, bo o niej mowa, ponownie przyciągnęła pasjonatów i właścicieli samochodów z dawniejszych czasów. Najstarszym uczestnikiem wystawy był studwudziestoletni Rambler, mający więcej wspólnego z powozem niż z samochodem. Ale zanim ukuto nazwę samochód, tak właśnie go określano – powóz bez koni. Inną ciekawostką był polski Fiat z tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku jako roadster z pięknie wyprofilowaną linią nadwozia. W nawiązaniu do ówczesnych kształtów na targach pokazano także narzędzia, jakimi wytwarzano wyoblone karoserie, a jakie dziś służą do ich odbudowy. Jednak niekwestionowanym bohaterem autonostalgii był Tarpan, trochę niechciane i niekochane dziecko polskiej motoryzacji.
Na tegorocznych targach Autonostalgia w Warszawie prezentowaliśmy trzy najstarsze egzemplarze samochodu Tarpan dwieście trzydzieści trzy. Dwa z nich z naszej kolekcji, jeden z Narodowego Muzeum Techniki w Warszawie. Najstarszy samochód ma pięćdziesiąt jeden lat w tym roku. W roku ubiegłym świętowaliśmy jubileusz półwiecza samochodu rolniczego Tarpan.
I chociaż Tarpan miał te same podzespoły jak Nysa czy Żuk, nie był tak popularny i lubiany. Nie miał też szczęścia pod względem ekonomicznym. Pojawił się na krótko przed kryzysem ekonomicznym w P R L, który ograbił go z dalszych szans rozwoju. Na szczęście cudem powstał wówczas model Tarpan Honker, ale spotkał go smutny koniec, chociaż okazał się bardzo udaną konstrukcją. Z drugiej strony, czy Tarpan nie był ofiarą plagiatu? Tesla Cybertruck widać bardzo się nim inspirowała.
Na targach Autonostalgia pojawiła się także nowa książka Polska Rzeczpospolita Samochodowa.
Ten tytuł wskazuje na to, że z jednej strony samochód stał się w Polsce dobrem powszechnym, stąd określenie Rzeczpospolita. Zwróciliśmy w niej uwagę na przykład, gdzie, jakimi samochodami najczęściej jeżdżą Polacy, w, w których powiatach najwięcej jest określonych marek.
Ciekawe, gdzie najwięcej jest zarejestrowanych samochodów Volvo, bo militarny przykład tej marki robił naprawdę mocne wrażenie. Podejrzewamy, że pomimo żółtych tablic mógłby zrobić furorę na wojnie w Donbasie, bo nie takie oldtimery tam toczą skuteczne walki. Równie poważnie wyglądał czarny Citroen, którego kochało i Gestapo, i Urząd Bezpieczeństwa. Nic dziwnego, że starsze pokolenia omijały to stoisko szerokim łukiem. Cieszy natomiast fakt, że oldtimery stały się materialnym dziedzictwem Polaków. Jako kraj dużo straciliśmy pod tym względem przez burzliwe dzieje. I dobrze, że udaje się to nadrobić.
To rzeczywiście nostalgiczna wystawa. A teraz witamy naszego eksperta, Rafała Kochanowskiego z firmy TransExpert. Mam pytanie od widza. Od pana Andrzeja chyba W z Opola. Możliwe, że tak. Czy muszę zmienić tachograf w swoim samochodzie od nowego roku, czyli od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, gdy tylko świadczę usługi pomocy drogowej i przywożę z Niemiec uszkodzony pojazd? Rafał, odpowiedz panu Andrzejowi.
Tak, tutaj odpowiem krótko. Każdy pojazd, który jest zarejestrowany w naszym kraju, a znajduje się po, będzie znajdował się poza granicami naszego kraju od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, e, będzie tutaj wymagane, aby posiadał tachograf e, inteligentny, cyfrowy drugiej generacji. Dotyczy to pojazdów, które ma, posiadają tachografy. Ta wymiana dotyczy pojazdów, które, które posiadają tachografy wyprodukowane między dwa tysiące szóstym a dwa tysiące dziewiętnastym rok. Tu tak już ogólnie mówię, bo przypominam, bo to już nieraz było powiedziane. Pamiętajcie, od nowego roku wymieniamy tachografy cyfrowe, wykonując przejazd, przewóz poza granice Polski. Ja już nie mówię jaki przewóz, transport, przewóz na potrzeby własne, pomoc drogowa, zarobkowy, niezarobkowy. Wymieniamy tachografy na inteligentne drugiej generacji. E, więc dotyczy to też pojazdów, e, ciężarówek, solówek, e, dwu-, trzyosiowych, szczególnie budowlanych pojazdów ciężarowych, które tam poruszają się, czy poruszają się na, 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 w trakcie budowy wszelkich obiektów poza granicami naszego kraju. Od pierwszego stycznia nowe tachografy. Pamiętać, bo mamy jeszcze pół roku czasu i trzeba generalnie zaczynać się spieszyć.
Dzięki, Rafał, jak zwykle na temat. A ja chciałem Was zaprosić na jubileuszowy Master Truck Show dziewiętnastego dwudziestego pierwszego lipca, Polska Nowa Wieś koło Opola. Bądźcie tam z nami, bo naprawdę będzie przednio. Będą super ciężarówki, będą czołgi, będzie wiele świetnych rzeczy. Rozrywka zapewniona dla całej rodziny, w tym dla milusińskich, o których myśli wielu naszych partnerów. Zajęcia przygotowane specjalnie z myślą o najmłodszych uczestnikach imprezy, byk rodeo, ścianka wspinaczkowa i wiele innych na strefie Opoltransu. Szczegóły o imprezie znajdziecie na social mediach Opoltransu, jak i naszych. Jeżeli jeszcze nie jesteś klientem Opoltransu, możesz to zrobić przed Master Truckiem. Widzimy się! A teraz zapraszam Was na krótką przerwę, po której zobaczycie jeszcze jednego Youngtimera, kolejne drogowe wyczyny, następną wizytę w Krzyżowej. Wracamy za moment. Zapraszam teraz do Krzyżowej, gdzie odbyło się spotkanie pod egidą Polskiej Unii Transportu Przewoźników.
Doroczne spotkania przewoźników zrzeszonych w Polskiej Unii Transportu integrują dostawców usług dla transportu operujących w różnych dziedzinach. Prowadzenie firmy transportowej jest dzisiaj bardzo skomplikowane, dlatego pomoc wyspecjalizowanych podmiotów i organizacji jest kluczowa. Inaczej bardzo łatwo popaść w kłopoty, a te nie są już tanie jak kiedyś.
Głównie za sprawą przepisów, które obowiązują nas w Polsce, za sprawą opłat pod tytułem Z U S i podatek dochodowy od pracowników. Powiem, że to zabija firmy transportowe. W zeszłym roku był wzrost około dwóch i pół tysiąca od pracownika, czyli jeżeli sobie kierowcy, jeżeli sobie przeliczymy to przez ileś kierowców, to naprawdę duże koszty.
Jednym ze sposobów redukcji kosztów prowadzenia działalności są umiejętne decyzje podatkowe. Daniny należy płacić, ale z głową, bo skoro jakiś podatek można zapłacić, nie zawsze oznacza, że trzeba to robić lub w pełnej kwocie.
Przewoźnicy postulują wprowadzenie jednolitej stawki podatku drogowego lub jego zniesienie, czy wstrzymanie podwyżek opodatkowania wynagrodzenia kierowców. Ale zanim to nastąpi, z pomocą przychodzą kancelarie prawno-podatkowe obecne w Krzyżowej.
Zajmujemy się optymalizacją podatkową przedsiębiorców, bieżącym doradztwem. Mamy bardzo szeroki wachlarz usług i oferujemy je przede wszystkim branży T S L.
A to jedna z najbardziej opodatkowanych gałęzi gospodarki w naszym kraju. Liczba danin liczona jest w dziesiątkach pozycji i nie każda księgowa lub księgowy jest w stanie bezbłędnie się wśród nich poruszać.
To, co nas wyróżnia, to bardzo duże doświadczenie w obsłudze tej branży. Dedykujemy nasze usługi głównie spedycji i przewoźnikom. Obecnie branża boryka się z bardzo dużym kryzysem, w związku z czym nasze usługi oferujemy również tym, którzy potrzebują restrukturyzacji, zarówno tej twardej oferowanej przez ustawodawcę, jak i tej organicznej.
Określenia restrukturyzacja i redukcja dość często padały na spotkaniu w Krzyżowej. Prawdą jest, że część polskich firm transportowych była nadmiernie rozrośnięta lub mało elastyczna. Taki stan jest dobry tylko, gdy trwa koniunktura. Życie pokazuje, że nie zawsze szybki wzrost firmy jest powodem do zadowolenia. Przykład średnich firm z Europy Zachodniej dowodzi, że liczy się uzyskanie jak najniższych wydatków, dobre stawki i zachowanie płynności finansowej, a nie rozmiary przedsiębiorstwa. Spotkania Polskiej Unii Transportu w Krzyżowej od lat są barometrem nastrojów w branży T S L. W następnej relacji pokażemy kolejne metody na uspokojenie złych nastrojów w branży.
To nie była ostatnia wizyta w Krzyżowej, a teraz zapraszam na cykl Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Cześć kochani, w dzisiejszym odcinku poruszymy sobie temat prędkości. Dla wielu z nas jazda motocyklem jest pasją, jest adrenaliną, jest czymś, co tak naprawdę odświeża nam głowę. Jednak motocykl to nie jest auto. Tutaj nas chroni tylko kombinezon, kilka ochraniaczy i kask. Przy dużej prędkości nic cię nie ochroni. Niestety, taka jest prawda. Prędkość jest naszym największym wrogiem. Czy to jest warte naszego życia? Więc pamiętaj, aby ściągnąć jednak troszeczkę tą rękę z tej manetki gazu. Jeżdżąc wolniej, również jeździsz przyjemnie. A teraz zapraszam Was do studia na osi, gdzie omówimy sobie wypadek drogowy razem z Andrzejem. Ciekawa jestem, czy macie takie samo zdanie jak i my.
Dzień dobry. Witam w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Będziemy dzisiaj oglądać razem z Magdaleną plik zdarzenia drogowe, wypadki, które się wydarzyły i będziemy oceniać, dlaczego się wydarzyły.
Tak, zapraszam Was do oglądania. Razem z Andrzejem Wachowskim będziemy omawiać wypadki, także zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy. Jest zielone, stamtąd zielone. No.
Tego auta jadącego po, po prawej stronie.
Ale to jest wymuszenie, no.
Tak, tu jest ewidentnie wymuszenie, zgadza się.
Ewidentne wymuszenie przez kierowcę ciężarówki. Nie wiem, co on nie widział i to dwóch samochodów.
Tak, i to widać, że on bardzo szybko chciał przejechać. Widać, że to auto próbowało hamować, bo tutaj już zablokował. Widać, że ta droga hamowania jest, ale mimo tego i tak uderzył.
Tak, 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 tak. Dokładnie. Są zielone światła, skręca w lewo.
Tym bardziej, że jechały dwa auta, nie jechało jedno.
Dwa auto, dokładnie.
I tutaj takiemu kierowcy, moim zdaniem, powinno być odebrane prawo jazdy.
No podejrzewam, że na pewno <laughs> są prawo jazdy. Jak byś to nazwała?
Szczerze powiem, nie wiem, bo tutaj jest ewidentna wina y, kierowcy ciężarówki.
No. Aha.
Y,
Z koniem się nikt nie nakopał, no to jak to nazwać? Koń? Niebezpieczny koń.
niebezpieczny koń, tak, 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 bo on tutaj, to tak jakbyśmy do tyłu do konia podeszli, zawsze oberwiemy.
<laughs> No, może tak, no. No tak, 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 tak.
Ale tutaj, no niestety, tutaj on był większy, więc tutaj żaden kierowca inny nie miałby.
No, no, no. A nie daj Panie Boże, moto, moto, motocykl jechał, motocyklista i tak by, że zginąłby.
Tak. Tak.
No. No, tyle na dziś. Pokazujemy po jednym zdarzeniu drogowym. Oceniliśmy razem z Magdą. Magda miała po prostu swoje zdanie, ja swoje. Może na końcu żeśmy się zbliżyli do tego.
Tak.
No, dlaczego to się wydarzyło?
Jesteśmy ciekawi Waszych opinii, czy macie takie same opinie jak my. Oczywiście zapraszamy Was do subskrypcji i do lajkowania programu tutaj na osi, na YouTubie.
Do lajkowania.
No i co, czekamy na Wasze komentarze.
Zapraszam za tydzień do programu Na osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do widzenia.
Do zobaczenia.
Do tych spraw będziemy ciągle wracać. A teraz branżowi dziennikarze wypowiedzą się na temat Youngtimera.
Renault Magnum to ciężarówka legenda. Pojawiła się w niezwykłym czasie, gdy upadała żelazna kurtyna i rodził się prywatny transport międzynarodowy w krajach środkowo-wschodniej Europy. Wtedy w Polsce jedynie nieliczne firmy mogły sobie pozwolić na nowe pojazdy.
Ale dziesięć lat później były już popularne nad Wisłą. Przez lata Magnum przechodziło wiele modernizacji, ale ogólna koncepcja pozostała bez większych zmian. Olbrzymie pudło kabiny, przednia szyba jak w autobusie, płaska podłoga we wnętrzu oraz dwie poręcze wspomagające wsiadanie. To główne marki rozpoznawcze Magnum. No i te pięćset koni mechanicznych silnika marki Mac w pierwszych modelach. Czy wiecie, że wtedy już trzysta osiemdziesiąt koni robiło wrażenie? I chociaż koncern Renault wycofał się z kontynuacji koncepcji Magnum, to legenda pozostała żywa do dziś.
Aż trudno uwierzyć, że Renault A E, jak wtedy nazywało się Magnum, pojawiło się już trzydzieści trzy lata temu. Jako dziecko byłem nim oczarowany. pięćset koni mocy, potężna kabina, w której można było stanąć, unikalny układ sześć na cztery z pojedynczym ogumieniem na mostach. To był kosmos.
Ale ten kosmos miał szereg wad. Skrzypiąca deska rozdzielcza, szczególnie ta część wisząca w powietrzu, za miękkie zawieszenie kabiny, które powodowało jej bujanie się na boki. Na wąskich polskich drogach nierzadko było to przyczyną otarcia o drzewa lub zdarzenia ruchu drogowego.
Design pierwszego Magnum szokował. Ergonomia także. Z jednej strony płaska podłoga, a z drugiej sufit na wysokości dwóch metrów. Ale problemem było wniesienie bagażu do kabiny, trzymając się oburącz po, poręczy.
Niżsi kierowcy mieli z tym problem. Często musieli wrzucać bagaż do środka, a później wspinać się po drabince. No, wysiadanie też wymagało przyzwyczajenia. Nawet trzeźwi z tego auta wypadali.
Żebyś ty czasem nie wypadł z roli. A czy z czasem coś się zmieniło? Pytam, bo mam wrażenie, że niewiele.
Pierwsza głębsza zmiana to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy rok. Zmodernizowano wnętrze, silniki i nieco przednią atrapę. Ale to nie była operacja plastyczna, raczej lifting.
Zmieniona deska rozdzielcza była mniej kosmiczna, a bardziej pragmatyczna. No i po raz kolejny pragmatyzm wygrał ze sztuką.
No, ale nie do końca. Wady pozostały. No, jak do, do Tatry osiemset piętnaście, no. Bujanie się kabiny i to trudne wejście było. No.
Czy wobec tego był sens w ogóle startować z taką koncepcją?
Warto było, szkoda tej kabiny. Magnum pokazało, co jest ważne w transporcie międzynarodowym o dalekim zasięgu.
Magnum znacząco wyprzedziło swoją konkurencję.
Chociażby kabiną z płaską podłogą, z możliwością stanięcia wyprostowanym w środku, wygodnymi łóżkami, doskonałą widocznością, silnikami o mocy powyżej pięciuset koni. Dzisiaj to już jest standard.
Inni pogodzili te zdobycze cywilizacji ze swoją stylistyką. Ale widać było, że bali się pójść tym tropem.
Podobny los jak Magnum spotkał amerykańską ciężarówkę Freightliner Argosy. Bardzo podobny układ, bardzo podobny sposób wejścia, ale wygodniejszy. Z kolei Argosy zostało zabite przez tradycję.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Podobną koncepcję stworzył także białoruski M A Z. Jednak model pod nazwą Pierestrojka pozostał tylko koncepcją.
A Magnum zostało legendą. Może ktoś jeszcze wróci kiedyś do tego pomysłu i na nowo wskrzesi wizję do życia? Do następnego spotkania.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś, a w następnym odcinku zobaczycie opowieść o Youngtimerze, kolejną przestrogę prosto z drogi, relacje z Krzyżowej, porady i wyjaśnienia eksperta, zapowiedź zlotu Master Truck. Przypominamy, że nasze profile na Facebooku, jak i na YouTubie są cały czas dostępne. To co? Do następnego. Trzymajcie się!
Cześć kochani, nazywam się Bike Demar, jestem influencerką motocyklową i zapraszam Was na Master Trucka, który odbędzie się w Polskiej Nowej Wsi od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego lipca.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny tegorocznego zlotu Master Truck, Opole dziewiętnastego dwudziestego pierwszego lipca. Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych. Sponsorem programu było Bistro Korfantego cztery Opole. Jedzenie na miejscu, na wynos i z dowozem.